Cześć wszystkim bardzo serdecznie, tutaj jak zwykle Z. Dzisiaj mam dla was kilka meczy, bo dokładnie będą to e, myślę, że dwa mecze Pol-Teamu kontra Norwegia. No i ja na pierwszym planie mamy tutaj Mousemanę, którego dawno u mnie nie było, e, więc postanowiłem tutaj e, trzasnąć e, jego, jego best of three, ponieważ tutaj oczywiście wszystkie gry były grane systemem best of three, pary jeden na jeden, pary dwa na dwa zostały ustalone. Mamy tutaj Norwega Fury, który gra jako niebieski teran, nasz rodak Mana, wielka nadzieja Polaków, gra tutaj jako e, żółty Protoss, bardzo ładnie tutaj się ten żółty komponuje. Em, no i jest Shakuras Plateau, oczywiście mapa, która jest totalną imbą według niektórych. E, Dużo graczy generalnie nie za bardzo lubi na niej grać, e, ze względu właśnie na takie problemy, problemy balansowe, można by powiedzieć. Co ciekawe, jeśli e, jeden gracz spawnuje się tutaj, to drugi na pewno nie na sto procent nie będzie tutaj. E, I jest to jakiś, jakiś właśnie system mapy, nie wiadomo właśnie, czy to jest błąd, czy to właśnie tak miało być, ponieważ generalnie ta mapa jest na dwóch graczy i e, no, została wrzucona do map poola jeden na jeden. W każdym razie mamy tutaj Fury, który za-, będzie zabudowywał swoje przejście, no i te-, teoretycznie jest to bardzo dobry pomysł, chociaż nie, chwila, moment, chwila, moment, baraki nie są, nie są przy, e, przy rampie, więc jednak nie będzie się zabudowywał. Mouse ma na swoje gate'y bardzo blisko, bardzo blisko Nexusa, będzie pewnie starał się tutaj jakoś zablokować to przejście, mm, do swoich probówek. Mamy już tutaj pierwszy asymilator, który się buduje. Em, <clears throat> no i Shakuras Plateau, mapa, na której oczywiście obaj gracze mogą atakować się, niszcząc te skałki. To jest bardzo ważny element tutaj tej mapy, na który należy zwracać uwagę, właśnie te skałki. E, dużo, dużo, dużo ciekawych ataków miało miejsce, właśnie niespodziewanych, gdzie, gdzie zostało tutaj, zostały zniszczone bardzo szybko mainy. E, no więc trzeba na to uważać. W każdym razie mamy już gatewaya, który się wybudował. E, no i Mana już rozpoczyna zbieranie, zbieranie minerałów, e, przepraszam bardzo, zbieranie gazu, tych, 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 e, sześcianików gazowych ze swojego, mm, ze swojego asymilatora. No i także Command Center jest już te-, tutaj morfowany. Obaj gracze skautują się, bardzo ważny element gry, żeby ten scout trwał jak najdłużej. Spójrzcie, nawet tutaj będzie starał się, e, skautować, nawet jak znajduje się tutaj ten Marine, em, więc ta probówka, no będzie musiał na nią uważać, że jeśli, e, co... Jeśli chodzi o ten scout, no co ma tutaj jeszcze miejsce? Uuu, chyba stracił w tym momencie. Co ma jeszcze miejsce? Ma miejsce opóźnianie technologii. E, gracz scoutowany nie chce za bardzo budować budynków, e, żeby nie odkryć swojego, swojego, mm, swojego build orderu, e, przeciwnemu graczowi, więc tutaj troszkę będzie tak Mousemana grał w ciemno, ponieważ nie widzi tej fabryki, która się tutaj buduje, jeśli zauważycie. Fury tymczasem, Fury tymczasem bardzo ładnie skautuje swojego przeciwnika. E, oczywiście, no też nie za bardzo wie, co będzie miało miejsce, ponieważ... Wow, ale został złapany tutaj ten S C V. O mój Boże, wyskoczył tutaj ten zelot i od razu zabrał się do, do siekania ogórków. Ym, no i Obaj gracze, można powiedzieć, grają w ciemno, do, do, dopóki, e, dopóki Terran nie rzuci sw-, swojego skana. I szczerze powiedziawszy, no, na sto procent według mnie będzie tutaj jeszcze jeden muł e, i dopiero wtedy będzie skan. Zresztą zaraz to zobaczymy. Fabryka jest już gotowa, buduje także tutaj bunkier em, na swoim przejściu. Obaj gracze na razie nie decydują się na ekspansję. No i czy będzie ten muł, e, czy będzie jednak skautował? Nie, jednak po prostu... E, nie, przepraszam bardzo, chciałem powiedzieć, że rzucił skana, ale ten muł miał drobne opóźnienie, e, były tam jakieś korki na orbicie. No i wygląda na to, że tutaj mamy podwójny gaz. Podwójny gaz może nam sugerować Banshee z Cloakiem. E, I to chyba będzie dokładnie to, co będzie tutaj budowane. Mamy tutaj, e, mamy tutaj Starport, mamy tutaj Techlab przy fabryce. Za chwilę te oba budynki się wymienią. E, no i na pewno będzie bardzo szybko wymyślany tutaj ten Cloak. Mausmana tymczasem e, Sentry oraz Robotics Facility. Bardzo ważne, żeby posiadał swojego pierwszego obserwera. To jest naprawdę ważne przeciwko Banshee z Cloakiem. One, e, One Gateway e, Robotics to jest... Um, szczerze mówiąc, przeciwko Banshee wolałbym e, Two Gate Robotics, tak szczerze powiedziawszy. No ale oczywiście, no ale oczywiście tu jest, to jest wybór graczy, co chcą robić. Czyżby decydował się tutaj Mausmana na ekspansję? Wygląda na to, że tak, posiada już czterysta minerałów i w tym momencie ten Nexus zostaje zbudowany. Jak na razie nie widać u Fury. E, czy może jest to jakaś aluzja do Nicka Fury ze Spidermana? Nie wiem. E, w każdym razie Fury nie decyduje się na ekspansję. Bardzo podoba mi się tutaj ten reaktor. Będzie budował większą ilość marinów, nie musi do kolejnych baraków dobudowywać. E, I co jest interesujące, nie ma tutaj Banshee z Cloakiem, mamy tutaj Banshee Tank, or Banshee Marine Tank, e, czyli zamiast wy-, wydawać te dwieście, dwieście gazu na Cloaka, chociaż może teraz go zbuduję, nie, jednak nie, e, po prostu wydaje go na czołgi, co jest także bardzo, bardzo fajne. Raven e, jako je-, następna jednostka, no i mamy chyba tutaj obserwera, który, e, który rozpoczyna pochód w stronę, w stronę bazy Terrana. Ta Banshee tymczasem znajduje się już prawie nad bazą Protossa. E, no i zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce tutaj. Po dwa kolejne gatewaye zostały dostawione. Jeśli spojrzymy tutaj na ilość jednostek, no to mieliśmy trzydzieści, dokładnie trzydzieści probów. Dwa z nich zostały jak na razie zniszczone. No i musi tutaj chyba Fury troszeczkę się wycofać. Banshee są bardzo mocne, jednakże przeciwko dwóch stalkerom nie ma ona najmniejszych szans. Tymczasem Maus ma na świetny scout. Jeśli zobaczycie, wie dokładnie, co robi jego przeciwnik. Według mnie spokojnie wie, e, że w tym momencie nie będzie miał, e, nie będzie budowany, e, cloak i ten Raven wyskoczył tutaj bardzo, bardzo fajnie. E, no i Command Center także jest tutaj budowany. E, Maus ma tymczasem jego ekspansja już działa, no i rozpoczyna przywoływanie większej ilości jednostek. Ma już tutaj trzy gatewaye, wyobrażam sobie, że za chwilę może tutaj lub gdzieś tutaj zostaną dostawione kolejne trzy, lub może będzie decydował się na jakiś rodzaj, na jakiś rodzaj, e, techowania, może tutaj dostawi na przykład Twilight Council, który według mnie byłby bardzo fajny. E, I jednak jest to Robotics Bay. Ciekawe, ponieważ e, mamy tutaj bardzo małą ilość marinów. E, jest tutaj fabryka, Siege Mode dalej nie jest wymyślony i przepraszam bardzo, tutaj jest więcej tych marinów i mamy także dwa kolejne baraki, które się budują. E, Mana tymczasem jak nie widać, żeby dostawiał kolejne budynki produkcyjne. Cały czas są to trzy gate'y oraz ten Robotics Facility, który czeka, aż Support Base się zbuduje, żeby rozpocząć e, tutaj taśmową produkcję tych kolosusów. Siege Mode dopiero teraz rozpoczął tutaj, rozpoczął tutaj wymyślanie Siege Mode'a Fury. E, jak na razie no tutaj bardzo, bardzo późno ten Command Center jest budowany. tysiąc dwieście kontra tysiąc. Oczywiście Fury e, stara się pomagać sobie tymi swoimi imbamułami. E, no i mamy już pierwszego kolosa. Kolejne Banshee także są budowane. Banshee, tak jak mówiłem na streamie na Dylarze numer trzy, wbrew pozorom są bardzo fajne, ponieważ, ponieważ pozwalają, pozwalają na granie nimi, pozwalają na wspieranie armii w późniejszej fazie gry, ponieważ ze względu na swój duży zasięg, mocny atak. No i oczywiście ten Cloak. Chyba tutaj zeskautował swojego przeciwnika Fury. Nie wiem, czy rzucił, rzucił tutaj skana, zaraz zobaczymy. Wow, nie, wygląda na to, że po prostu e, będzie w ciemno tutaj przełączył się na reaktorowany starport, ale buduje medivaki, nie buduje wikingów. E, no i mamy już pierwszego kolosa. Pytanie brzmi, kiedy rozpocznie wymyślanie tutaj tego upgrade'u na zasięg? To jest bardzo ważny upgrade, zwłaszcza że przeciwnik po pierwsze posiada czołgi, po drugie zaraz będzie Stimpack, no i po trzecie reaktorowany starport, gdzie wikingi będą bardzo, bardzo szybko produkowane. Na pewno musi mieć ten, to ulepszenie i dokładnie teraz rozpoczyna jego produkcję, podczas gdy tutaj ten Raven robi, e, robi beczkę. No i Fury będzie decydował się na timing, e, znaczy no na pusha można by tutaj powiedzieć. Ten push nie jest związany z jakimkolwiek czasem, ponieważ, e, ponieważ widać tutaj jeszcze Stimpack oraz Combat Shields w ogóle nie zakończyły wymyślania. E, no i tutaj rzuca skana, widzi niewielką ilość jednostek, szczerze powiedziawszy tych jednostek nie jest tutaj zbyt wiele i może się okazać, że Mana będzie w ogromnych kłopotach, e, ponieważ mamy tutaj bardzo fajną siłę, ma duża ilość marinów powoduje, że może ten Colossus będzie w stanie jakoś się tutaj obronić. No i Raven będzie chciał rzucić Point Defense Drone, tylko że nie ma tutaj zbyt dużej ilości stalkerów, jest ich jedynie pięć. Mamy tutaj już drugiego Kolosusa. No i zaraz zobaczymy, Fury świetnie tutaj bunkruje się, będzie wyskakiwał e, czołgami mniej więcej w tym momencie, w tym kierunku. Au, naprawdę zła sytuacja, ponieważ jeśli, jeśli Mana będzie chciał zaatakować, będzie musiał wybiec tutaj, wybiec tutaj tymi swoimi jednostkami, no i stara się tutaj zniszczyć tego, e, tego Point Defense Drona. Niestety, no nie za bardzo mu to tu, tutaj idzie. Musi także uważać, żeby te czołgi e, nie ostrzelały jego Stalkera. E, jest także troszeczkę zablokowany supply'owo. No i mamy tutaj także te Banshee. Wygląda na to, że ta ekspansja może zostać zniszczona. Pozostało jedynie sto tarczy i oczywiście tutaj te tysiąc, tysiąc życia całego tego, całego tego Nexusa. Składa tymczasem swoje jednostki. Tutaj, przepraszam bardzo, do, dojeżdża kolejnymi, No i mamy Stimpaka, Stimpak został tutaj uruchomiony. Kolosusy jednakże chyba już mają tutaj e, upgrade'owany, upgrade'owany zasięg, dokładnie taki, kładą ogromną ilość e, marinów i teraz atakują czołgi. Świetny pomysł, żeby tymi kolosami atakować czołgi, ponieważ to one zadają tutaj naprawdę ogromne ilości obrażeń. Bardzo, bardzo fajnie tutaj chyba podniósł jeden z tych czołgów, nie został on także zniszczony. Ogromna ilość jednostek, ogromne straty po obu stronach. Musi uważać, żeby nie stracić stalkerów, ponieważ będą one się musiały bronić i dlaczego te wikingi nie atakowały? Musi, musi uważać na stalkery, ponieważ będą one... Wow! To był według mnie dosyć duży błąd. Czemu nie atakuje tutaj tych maruderów? O mój Boże, traci tutaj kolejne stalkery. Ogromny, ogromny błąd w tym momencie. E, Mousemany, który mógł stracić stalkery i w, w następnej chwili kolosusy e, przez wikingi. Więc musi tutaj naprawdę, naprawdę uważać. W tym momencie ma miejsce kuriozalna sytuacja. Fury e, będzie budował dużą ilość wikingów. E, Mana na pewno będzie kontynuował swoje kolosusy. E, no i oczywiście patent polega na tym, że w tym momencie Mana także musi budować dużą ilość stalkerów w celu obrony przed wikingami. Fury tymczasem switchuje w marudery, które będą świetne przeciwko stalkerom. <clears throat> Podczas gdy kolosusy są dobre przeciwko maruderom, więc tutaj wszystko się kontruje. Dużo będzie zależało od tego, który z graczy będzie w lepszej pozycji. Naprawdę pozycja będzie tutaj bardzo ważna w tych, w tych kolejnych zmaganiach. No i oczywiście czołgi oraz te, oraz te Banshee. Raven, nie wiem, czy jest budowany. Byłoby fajnie, gdyby kolejny Raven został tutaj zbudowany. Wygląda na to, że jednak na razie nie będzie. Kolejny Nexus jest <clears throat> w produkcji dla Many, który stara się ekspować w dolną część Many, odsuwając się od swojego przeciwnika. No i mamy także Twilight Council i zastanawiam się, czy będzie decydował się na, e, na szybkie zeloty, czy może raczej na Blinka. Wygląda na to, że najpierw na zeloty. E, mamy także tutaj e, produkowany Templar Archives, więc chyba będzie razem z tymi kolosusami e, decydował się na taki rodzaj e, szybkiego switcha związanego właśnie z, e, e, z Templarami. Bardzo fajne ze względu na to właśnie, że dużą ilość e, maruderów posiada, <clears throat> posiada tutaj e, posiada tutaj Fury. No i na czym to polega? Oczywiście rzucanie sztormów będzie powodowało, że będzie odsuwał się maruderami, podczas gdy kolosy będą e, zadawać ogromne ilości obrażeń. Także tutaj te wikingi nie będą w stanie za bardzo podejść, no bo także dostają obrażenia tutaj od tych sztormów. No i zaraz zobaczymy, czyżby miał miejsce kolejny atak. Wygląda na to, że tak, jest tutaj kilka, e, kilka wikingów. Chciał chyba zrobić kwiatek wikingów, ale wygląda na to, że będzie miała miejsce konfrontacja. W tym momencie mamy tutaj Steampack, mamy tutaj siege tanki, które w ogóle nie są rozłożone. No i zobaczymy, jeden kolosus właśnie w tym momencie padł, drugi także został zniszczony i mamy tutaj bardzo małą ilość stalkerów, ale po stronie Terana także wszystkie te siły naziemne zostały zniszczone bardzo, bardzo szybko. Kolosów już nie ma, ale są tutaj stalkery, które zniszczą kolejne wikingi, z których pozostało jedynie trzy.
Tymczasem Fury ekspuje w momencie, w którym zaatakował swojego przeciwnika. Kolejna dobra decyzja w wykonaniu Fury, którego ataki, e, no widać, nie zrobiły aż takiego wrażenia na Manie, jakie powinny, według niego oczywiście. Mamy tutaj plus jeden, które jest wymyślane, jeśli chodzi o obu graczy, także Psionic Storm, tak jak mówiłem, bardzo ważne, bardzo ważna umiejętność w tym late game Protossa. No już zbiera ze wszystkich czterech e, z asymilatorów, tutaj także dostawił dwa, on chce mieć naprawdę bardzo dużą ilość gazu. W tym momencie świetnym pomysłem jest wymyślenie e, charge'a do zelotów, ponieważ budując dużą ilość High Templarów zostanie mu także duża ilość minerałów właśnie na te zety, a będą one świetne na marudery, ponieważ on, marudery właśnie zadają im zmniejszone ilości obrażeń. Problem oczywiście polega na tym, że w tym momencie Mana nie będzie w stanie budować tylu stalkerów, co przed chwilą, no i będzie musiał uważać tutaj na te wikingi, ale wygląda na to, że żadnych kolosusów w tym momencie już nie będzie budował. Tymczasem mamy kolejne medivaki, coraz więcej ilość maruderów w bazie Fury'ego, który także dostawia kolejne baraki. No jego baza już jest, już jest tutaj e, gotowa do działania i wymyśla, e, robi z niej także trzeci, ko, trzeci Orbital Command. Bardzo ciekawa i bardzo fajna decyzja, ponieważ e, ten Command Center, gdyby był Planetary Fortress, no, nie, no, można go tutaj bronić po prostu stojąc jednostkami mniej więcej w tym miejscu, więc Fury bardzo ładnie jest tutaj wypozycjonowany. Czyżby decydował się na dropa? Wygląda na to, że tak. Gdzie są wszystkie jednostki Mousemany? Starają się bronić tej ekspansji. Tymczasem e, także dropując Fury decyduje się na kolejną ekspansję. No i gdzie są te trzy medivaki? Wygląda na to, że lecą właśnie w stronę maina swojego przeciwnika. Mousemana wymyśla już plus dwa. <clears throat> No i bardzo mała ilość minerałów znajduje się już tutaj, chyba powinien transferować te proby. Czy wymyśla Khaydarin Amulet? Dokładnie tak, jest już on prawie na ukończeniu. No i mamy tutaj ten drop, dwanaście maruderów ze Steamem. To będzie bardzo, bar-, to będą bardzo duże obrażenia, ale wygląda na to, że Mousemana troszeczkę za późno to zeskautował. Chyba cofna, chce się cofać Fury, nie, jednak nie, jednak będzie decydował się tutaj na atak. I z tyłu mógł atakować tutaj tego jednego medivaka, ale wygląda na to, że dwanaście maruderów w tym momencie wyskoczyło. Atakuje, świetny pomysł, żeby atakować pylony, zniszczy dużą, dużą ilość tych budynków. No i czy będzie miał miejsce z, e, czy będzie... Wow, świetnie! Świetnie tutaj rzucił feedbacka na dwa medivaki. osiem maruderów nie poleci już do domu. Cóż za świetny, świetny, e, no świetna decyzja tutaj Many, żeby właśnie, właśnie tego feedbacka użyć.